Techniki telemedyczne i techniki przesyłania danych na odległość to także odpowiedź na liczne potrzeby pacjentów, którzy z uwagi na stwierdzone choroby mają trudności z dotarciem do naszego ośrodka. Wiemy o tym, że wiele ośrodków w Polsce to tak zwane ośrodki wielospecjalistyczne, zwłaszcza te, które specjalizują się w leczeniu chorób serca czy zapobieganiu nagłego, nagłemu zgonowi sercowemu. Często pacjenci do naszych ośrodków przybywają z różnych odległych miejsc, nie tylko na terenie województwa, ale też całej Polski. W związku z tym spotykamy się często z trudnościami w dotarciu do naszego ośrodka czy w uzyskaniu rzetelnej opieki zdrowotnej w miejscu zamieszkania. Wyposażenie pacjentów w możliwość kontaktu z nami, wymiany informacji oraz naszego nadzoru bez konieczności przybycia do naszego ośrodka to dodatkowa korzyść. Wiemy o tym, że bardzo wielu pacjentów w wieku senioralnym uskarża się także na problemy z poruszaniem się wynikające z, czy to z chorób przewlekłych, czy choroby zwyrodnieniowej stawów. A także ci pacjenci mogą skorzystać z technik przesyłania danych na odległość, z technik właśnie przesyłania danych do ośrodków medycznych, dzięki temu, że nie będą musieli tak często przyjeżdżać na kontrole stacjonarne, które często ograniczają się jedynie do potwierdzenia dobrego stanu zdrowia, czy też potwierdzenia dobrego funkcjonowania implantu kardiologicznego. To też u tych pacjentów, u których problemy motoryczne są istotnym wyzwaniem, możemy zaplanować kontrole stacjonarne rzadziej, dzięki temu, że wyposażymy ich w możliwość ciągłego kontrolowania na przykład rozrusznika serca na odległość.